Ok, przygotowanie, e, pakowanie prezentu dla Pawła na jego urodziny. Dzisiaj jest rano, to będziemy pakowali dla niego drona. Już mu życzenie złożyłem. Ładnie. Co mu napisałem? Happy, happy birthday. I remember that you like to fly. Enjoy your time in the air. Maciek. Dam mu jeszcze dwie koszulki, żeby było profesjonalnie. Profesjonalnie tutaj dwie wizytówki. Potrzebna jest stara, a zużyta e, envelope z tego, z, z Amazon. Bardzo wysokiej jakości papier do pakowania, żeby dobrze wyglądało. Flamastry, żeby napisać. Taśma, nożyczki, no i do dzieła. Ale ja potrzebuję dwie ręce, także zobaczymy, jak to wyjdzie.
O, zapomniałem jeszcze.
Musimy mieć bardzo dobrej jakości torbę do pakowania. Piszę sto dwadzieścia pięć razy można ją użyć. No i tak wygląda gotowy projekt dla Pawła. Jeszcze tylko torba, dlatego były flamastry opisane. Pudełko zapakowane szczelnie. Wszystko dobrze. No i tutaj potrzebny był. A, jeszcze się przeczyta dobrze. No i teraz co? Do samochodu i w drogę. Okej, jest wcześnie rano. Jedziemy. Jest piątek trzeci, trzeciego. Także są Pawła urodziny. I jedziemy podłożyć mu prezenty na jego urodziny. Trzeba będzie je gdzieś ukryć, tak żeby, żeby się nie spodziewał.
Follow the road for two miles.
No zobaczymy, jak to wyjdzie. No tak, teraz trzeba się jeszcze
Bear left.
wbić na sto jeden.
In one quarter of a mile, bear right onto U S one oh one North.
No dokładnie, trzeba się wbić na sto jeden i prosta droga,
Bear right.
droga do Pawła. Jest wcześnie rano, także jeszcze trafiku nie ma, ale zaraz się zacznie, bo to idzie Do pracy lecę. To jest spoko, dużo ludzi pracuje teraz.
Bear left.
Dużo ludzi teraz pracuje. No nie wiem, się robi traffic. Dużo ludzi teraz pracuje.
Prepare to keep left onto the carpool lane.
Wyłączymy cię, bo ja wiem. Muszę, muszę pamiętać. Nie pamiętam, jaki jest
Prepare to keep left onto the carpool lane.
stop guidance. Nie pamiętam, który to jest zjazd do Pawła. Ale to się później włączy. No, no jeszcze trochę. Ali. Wyjdziemy, będziemy jechali za Ferrari. To może szybciej, szybciej dojedziemy, bo szanse są, że ten Ferrari przed nami policja zatrzyma szybciej niż mnie. Okej. No, teraz jesteśmy koło Ikei w drodze powrotnej. A, zafunduję sobie meatballsy w sumie. To jest najlepszy produkt Ikei. A meatballs z frytkami. No i ten e, sosik dobry. No dobrze, to teraz jesteśmy już, przyjechaliśmy do Pawła. I czas, jeszcze raz. Zobaczymy umieścić prezenty. Czyli mamy dronika, prezencik. Tu mi się chłodzą w lodóweczce. Chłodzą się w lodóweczce e, woda sodowa. Bierzemy, a bierzemy i umieszczamy. No i idziemy, ale potrzebuję dwie ręce. Ok, to mamy dwa prezenty dla Pawła. Drona i tutaj ekstra prezent. To umieścimy, schowamy tutaj. Niech się piecze dobrze. A drona do Pawła. Good quality, a hundred five, a hundred twenty-five times. Drona. Tu go położymy. Wygląda jak delivery. Ok, czas. Ucie- uciekamy.
Ktoś Pawłowi list zostawił. Okej. Ciekawe. No. To akcja zrobiona. Zasłużyłem sobie teraz na, na wodę sodową. Zimną wodę sodową z mojej lodóweczki. I w drogę. Mam nadzieję, że jak przyjdę do domu, to się, to się ucieszy. A teraz czas na, na co? Podjechać do IKEA w drodze powrotnej na meatballsy. Ona robi. Dzięki. Czekamy na sto jeden. O, zaczyna się piątkowy traffic. Alright. No to już się traffic zaczyna. Ludzie dziś do pracy jadą. Chyba nie będzie tak źle. O, będę musiał jeszcze wysłać Pawłowi e-mailem a, linka. A, bo ja też oglądałem, jak swojego drona kupiłem, a też e, obejrzałem te wideo. Facet naprawdę fajnie wytłumaczy, jak, jak wszystko ustawić, a żeby, żeby działało tam, bo trzeba zrobić ustawienia, to jest cały set. Jest, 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 jest bardzo prosto, jest bardzo prosto, a mi wszystko jest proste, jak się wie, co się robi. Tesla. Nie wiem, oni przerabiają te kolory tych Tesli. To jest ten czarny matowy. Nie wiem, czy on mi się... Nie wiem, nie wiem, czy on mi się podoba. Czarny mat. Mdliwi. No może właśnie dlatego jest taki mdli. M O M D L W E I E. Mdlimi. Aha. O, Priuskę policja złapała, nie wiem za co. Okej. Dojeżdżamy do Ikei, trzeba wziąć exit, exit, żeby jechać na meatballsy.